Witajcie ponownie na kanale Tarot z Gwiazdami. Dzwoneczek na szczęście. Cieszę się, że tu jesteście. Dziękuję za wszystkie polubienia, za subskrypcje. Bardzo jest to motywujące. Yy, dzisiaj pytamy o to, kto nie może o Was zapomnieć. Na pewno ktoś taki jest. Skoro tutaj jesteście, to musicie to intuicyjnie wyczuwać. Wybierzcie kartę, która najbardziej do Was przemawia. Zaraz Wam pokażę z bliska. Jeszcze wylosujemy gwiazdki. Standardowo na tym kanale są zawsze gwiazdki. Mhm. Pierwsza grupa to właśnie ta karta. Druga grupa. I trzecia. Zrobimy jeszcze malutkie zbliżenie. Mhm. I jak już się namyśliliście, to zapraszam Was na czytanie. Cześć, grupo pierwsza, dziękuję, że jesteście. To jest karta, którą wybraliście i taka właśnie gwiazdka w paski. Odłożymy sobie tutaj. Jeśli jeszcze nie słyszeliście dzwoneczka, to proszę bardzo, na szczęście. Oj, czekajcie chwilkę, bo mi się tu kabelek zaplątał. Dobra, jakoś sobie poradzimy. Kto o Was nie może zapomnieć? Kto to taki? O, ktoś tu się martwi. Mhm. Ktoś się martwi tym, że nie wie, co u Was. <laughs> No tak to jest, jak się z kimś nie ma kontaktu. Co tam jeszcze? Są jakieś wyzwania. Mhm. Ktoś musi podjąć decyzję. Są rzeczy związane z y, pracą własną nad sobą, ulecza, uleczaniem siebie. Mhm. Ojej, jak ładna karta. Archanioł Michał. Archanioł Michał Was pilnuje. <laughs> I widać, że musi Was pilnować, bo macie niezły rollercoaster w życiu. Adrenalina. Mm-hmm. Co tu się dzieje, kochani? A jeszcze ta karta by chciała się pokazać. Mm-hmm. Ktoś tu ma problemy też może finansowe, że musicie... Ym, no, codzienność Wam może sprawiać y, trudności, albo może być tak, że ta osoba, która o Was myśli, ma trudności finansowe. Mhm. No, ciekawe. Jeszcze bym chciała tutaj coś...
Oj, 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 no. Coś tu finansowo jest. Zaraz zobaczymy, czy to chodzi o Was, czy to o tę osobę. Mhm. Komplementy. To jest jakaś osoba, która Wam dużo komplementów y, mówiła lub mówi. Mhm. No znowu, znowu te finansowe rzeczy. Mhm. Zaraz, zaraz tutaj zapytamy, o co chodzi. Czy to chodzi o tą osobę, czy o Was? Zapytajmy najpierw o tą osobę. Ojeju. No, w niektórych przypadkach tutaj widzę, że to, y, to jest y, wasz kochanek, wasz były wa, y, lub obecny. Mhm. Finansowo możecie być jakoś spowinowaceni, mhm. Ale jest to ktoś stabilny. Mhm. Ktoś, mogło być tak, że y, jest to y, osoba, która finansowo was wspierała i wy teraz możecie mieć y, no właśnie problemy y, z pieniędzmi, z utrzymaniem się lub po prostu sytuacja jest niestabilna, są jakieś wyzwania przed wami. Albo właśnie może być w drugą stronę, no to wy już lepiej wiecie słuchając, tak? No wiadomo, to jest czytanie grupowe, to yy, no może być tak, że, że ta osoba właśnie. Mhm. Mhm. No teraz tak mi się wydaje, że to jest ta osoba, że ta osoba za wami właśnie płacze. Mhm. Ktoś tutaj y, zamienił się w pustelnika, odciął się od wszystkich. Ale to też pokazuje ta karta niewiadoma. Mhm. Wypatruje tej osoby. No, musicie, musicie to sami dobrać, czy to chodzi o was, czy to o tą osobę, no bo ja nie wiem, tak. Jest was po prostu więcej niż, niż <laughs> jedna osoba. Więc albo jedna strona wypatruje, jest gotowa na, na właśnie jakąś, no może być jakaś sprzeczka, ale nie, że to się stanie, tylko właśnie ta, ta osoba się przygotowuje na atak z drugiej strony, no ale ja tu nie widzę, żeby miał być jakiś atak. I właśnie ta jedna osoba się tak y, wycofała ze względu na to, że cierpi przez tą drugą. Mhm. No może jeszcze dojść do jakiegoś jednak chyba konfliktu. Może być tak, że była jakaś trzecia osoba w tej relacji, albo po prostu ym, ta osoba y, próbowała zamieszać w waszej obecnej relacji. Kurczę, powiem wam, że to jest bardzo chaotyczne czytanie, bo tu jest dużo, dużo różnych wątków. To, to jest jakaś skomplikowana sytuacja i pewnie dlatego jest ten roller coaster. No, ale tak widzę, że, że tu jest ym, dużo zmian, dużo, dużo przeciwności. No jeżeli to was tak mm, dotyczy, no to, no to przykro mi bardzo, widzę właśnie to w kartach.
Mhm, ale co z tymi pieniążkami? Wiem, że nie lubicie niektórzy słowa pieniążki. Oj, ktoś tu właśnie cierpi z pieniążkami. Hmm, hmm, hmm. Cierpi, cierpi, ale pozytywnie musi być nastawiony. O, słońce, kochani, nie martwcie się, będzie dobrze. Będzie dobrze, naprawdę. Jak się słoneczko pokazało, duże arkany, jak pytam o pieniądze, no to naprawdę, to, to się wszystko jakoś... Yy... No i znowu. Tak, tak, wy się przygotowujecie na, na najgorsze. Mhm. Jesteście w żałobie. Hmm. Ale zobaczcie, jak ja się skupiłam w tym czytaniu na was bardziej niż na tej osobie. No ale może karty tak chcą powiedzieć. Zapytajmy o tą osobę też, yy, kim ona jest. Chociaż wy już pewnie wiecie. Mhm. Ja też myślę, że w niektórych przypadkach to może być matka. To może być yy, yy, matka lub, yy, o może tak jest, że, że, że jakaś matka odcięła kogoś finansowo. Może jakieś takie właśnie tutaj były sytuacje. A, albo ym, ktoś, kto z wierzchu się może wydaje taki empatyczny i kochający, ale tu jest coś... Aha, no może być ym, to wasz ym, mąż, żona, ex. Mhm, tutaj widzę bardziej właśnie takie relacje ym, miłosno-rodzinne niż jakieś takie przyjacielsko-zawodowe. Mhm, i jest znowu, znowu te pieniądze. To jest ktoś, y, ktoś, kto finansowo y, mógł was y, wspierać lub wspiera. Mhm, nie może o was zapomnieć. Może się martwi o waszą sytuację. Mhm. Ojej. Jaka rada dla was. Mhm. Zwolnij, celebruj siebie. Mhm. No to tak widzę tą kartę, że y, żebyście nie, nie byli roztropni w, w pieniądzach, ale też mm, dali sobie coś czasem dobrego. W sensie pozwolili sobie na, nie wiem, nie, nie możecie całkowicie się, co, jak, jakkolwiek jest sytuacja, wiadomo, że jest ciężko, ale no musicie być dla siebie dobrzy. Tak jak macie, nie wiem, ochotę i iść i, i kupić kurczę w piekarni czekoladkę, no to kupcie sobie tą czekoladkę, to nie zmieni waszej sytuacji tak dużo, a, a na pewno was wesprze psychicznie <laughs> bardziej. Oczywiście, jeżeli to nie są jakieś y, uzależnienia, zaburzenia. No. Każdy huragan ym, się skończy w końcu. No widzicie, to jest to słońce, każdy huragan się skończy. Złota rybka, no będzie dobrze, coś się pojawi tutaj dobrego. I zapytamy też ym, o tą osobę, żeby się upewnić, jak ona może wyglądać. Mhm. Brązowe oczy, długie włosy.
Mhm, ktoś dojrzały. Może mieć siwe włosy też. Ktoś, kto ma okulary. Wyciągam kilka kart, no bo wiadomo, jest nas więcej. Mhm, jakieś znaczy, o, o znamie, znamiona na, na ciele, oznaczenia. Mhm, ktoś starszy, znowu siwe włosy, okulary. Ym, co ta osoba by chciała Wam powiedzieć? Przepraszam za kotki w tle, jeżeli słychać, jak miauczą. Co by chciała Wam powiedzieć? Uciekaj? A, nie, nie, nie. Odejdź ze mną. Czy spakowałabyś ym, torbę ze mną i wyjechała na Hawaje? Chcę uciec z tobą na koniec świata. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Mm, zraniłaś mnie, zraniłeś mnie. Mhm, wszystko, co się stało, boli mnie bardzo. Potrzebuję czasu na uleczenie. Mhm. Niedługo się skontaktuję z tobą, ta osoba. No to tak widzę, że to mogło być tak, że na przykład się ym, coś między wami wydarzyło, ta osoba się wycofała, wy teraz możecie mieć finansowo problemy, ym, czujecie się zranieni, ale ta osoba o was myśli. Mhm, myśli i nie wie, co u was i się martwi, może w ten sposób. No w zasadzie tak, ja tu nie widzę takich y, jakichś, <laughs> że tak powiem, chamskich kart, że, że ktoś y, coś tam niemiłego o was. O, jeszcze jedna karta by chciała się pokazać. Ojeju, dwie się pokazały. Zobaczcie, skupie, skupiony na pieniądzach. Jestem skupiony na karierze i finansach. To są moje priorytety. Potrzebuję czasu na uleczenie. Teraz y, jestem w przestrzeni, gdzie muszę się skupić na wyleczeniu siebie. To nie jest o tobie, to jest o mnie. No to może albo będzie tak, że ta osoba wróci i, i was znowu wesprze. Albo po prostu wy w tym czasie sobie coś znajdziecie, coś, coś y, się wydarzy. No ładne są karty, jest złota rybka, jest słoneczko. Także ja bym się nie zamartwiała. Weźmy jeszcze kartę anielską dla was, bo czuję, że jesteście przygnębieni trochę, co? Nigdy nie jesteś sam. Uwierz w to. Masz aniołki nad sobą, wszystko będzie dobrze. Mhm, jeśli wątpisz, yy, poproś o inspirację z góry. No, czyli warto się pomodlić. No i co? Dziękuję Wam bardzo i zapraszam na kolejne czytanie. I bardzo prosiłabym o polubienia, subskrypcję, Was to nic, nic nie kosztuje, a mnie motywuje i nie, yy, nie opuścicie kolejnego czytania dzięki temu. Także pa pa! Witam drugą grupę, oto Wasza karta, kochankowie. I zielona gwiazdka. <clears throat> Dziękuję, że jesteście. Jeśli nie słyszeliście dzwoneczka, no to proszę. W tle biegają moje koty, przepraszam. <laughs> Zapytamy dzisiaj, kto nie może przestać o Was myśleć. A ktoś taki chyba jest. Mm. Okej.
Dobrze. Ktoś tutaj jest, jak to powiedzieć, przeciążony, zawstydzony, zastanawia się, co dalej. Mhm, mogą być jakieś sprawy zdrowotne. Mhm. Ojej, chcą twoje pieniądze, możesz być wykorzystany. Oczywiście, no, są różne tutaj osoby, zaraz zobaczymy. Mhm. Oczekuj wiadomości, yy, ta osoba chce wrócić. Co tu jeszcze? Mhm. Ktoś jest sfrustrowany, też zawsze jak patrzę na tą kartę, to myślę, że zablokowany w pewien sposób, na przykład na internecie mo-, mo-, możecie być zablokowani, jedno drugie zablokowało. Um, okay. Jeszcze te trzy karty by się chciało pokazać. O, a tu jest szczęście. Anioł! O, macie, ym, jesteście pilnowani z góry. Mhm. I jakiś jasny mężczyzna, blady. Może ma jasne włosy. Mhm. Albo szare, albo białe. Mhm. Tak sobie myślę teraz, jak na to patrzę, to może być właśnie relacja miłosna. Są ci kochankowie. Mhm. Tylko o co tu chodzi, kurczę? Zdrowie, pieniądze. Ta osoba się czegoś wstydzi, nad czym się tam zastanawia. No zaraz zapytamy tarota. Mhm. O. Mhm. Już Wam mówię, kochani. No więc tak, ogólnie ym, wygląda na to, że to jest ktoś, kto Wam przy, przynosił dużo szczęścia, sprawiał dużo radości, wy ogólnie byliście y, razem szczęśliwi. Ym, dopóki nie przyszło do spraw finansowych. Mhm. Coś tutaj się wydarzyło, ale mieliście wspólną drogę, wspólną drogę życiową prawdopodobnie, jeżeli to jest relacja przyjacielska czy, czy inna, no to, mm, to wygląda, że dłuższy czas się znaliście. Mhm. Mogła być jakaś trzecia osoba zamieszana lub y, jakieś plotki się może pokazały. Jakaś była nieszczęśliwa sytuacja, ktoś kogoś skrzywdził. Mhm. Jakieś y, mogły być niemiłe słowa. Mhm. Ale wy się kochacie. Mhm. Ja to tak widzę, że wy się kochacie. Ja bym powiedziała, że to jest bardziej ym, Wiadomo, nie jedna osoba to, tego słucha, ale, ale w większości przypadków uważam, że to jest po prostu złamane serce. Mogą być no, no, też jakieś zdrowotne u, u, nie, u niektórych ym, sytuacje, ale w takim ogólnym, generalnym czytaniu to mi się wydaje, że to chodzi o złamane serduszko, to też jest to serce. Mhm. Kurczę, ja tak myślę, że, że ta osoba się czegoś wstydzi, że może pisała z kimś co, albo, albo był, była jakaś inna kobieta może. Jeszcze dopytamy, o co tam chodziło. Co to za sytuacja? Mhm. No, były jakieś obietnice. Szczęście, rodzina, może wypadł gdzieś jakiś, a, a tutaj jedna osoba się odwróciła od drugiej w potrzebie. Mhm. Ale ta osoba wyjdzie, wyjdzie w twoim kierunku. Mhm. Tak jak tu jest ta karta, że, że oczekuj, że się odezwie niedługo. Tu też to samo widzę yy, z tym rycerzem kielichów. Zobaczmy. A czemu tak mnie ta karta tutaj wzywa? Tak sobie na, patrzę na tą kartę. No, jak was ciągnie do pierwszej grupy, to też tam był ten Archanioł Michał, albo ogólnie dzisiaj. Patrz, tutaj jest anioł i tutaj jest anioł. Mhm, macie wsparcie. Mo- mo- możecie pomodlić się do Archanioła Michała. I jeszcze ta karta. No, kochani, tutaj widzę, że, że się y, spotkacie jeszcze na pewno. Mhm, nie przekreślałabym tej osoby. Jakaś rada dla was. Mhm. Y, bądźcie swoim priorytetem przede wszystkim. Na, na ten moment skupcie się na sobie. Mhm. Możecie być swoim własnym księciem, ta karta mówi. Yy, czyli to od was zależy, czy wy tą osobę yy, przyjmiecie z powrotem. Mhm. I może dlatego ta osoba się tak zastanawia, bo nie wie. Mhm. No, może próbować przeprosić. Co by wam powiedziała ta osoba? Czy to prawda? Mhm. Słyszałam, że z kimś się spotykasz. Powiedz, że nie. A, może tak jest właśnie. Tutaj też by tak było. Mogło być, że, że mm, niektórzy z was już weszli w inny związek i tamta osoba się zastanawia, co teraz. Mhm. Co jeszcze by ci powiedziała ta osoba? Wypuść mnie. Ym, zasługujesz na dobre rzeczy w tym świecie. I w tym momencie ym, no nie jestem typem, który na ciebie zasługuje. Żyj swoim życiem. Mhm. Czyli ci, ci z was, którzy są w nowych związkach, no to ta osoba czuje do was coś jeszcze, ale, ale widzi chyba, że to nie to i tak właśnie się szamota.
Mhm. Niedługo się z Tobą skontaktuję. Ja tu widzę dwie opcje właśnie, że um, połowa z Was może być w nowych związkach, a, a i, i ten były, była się zastanawia i myśli o Was. Albo druga połowa jest taka, że no coś tam między Wami y, walnęło, <laughs> ale, ale z powrotem będziecie ze sobą razem. Co jeszcze? Mhm. Ta osoba jest singlem teraz. Nie ma nikogo. Jeżeli o to pytasz, to nie ma nikogo teraz ta osoba. Jak ta osoba może wyglądać dla upewnienia? Niebieskie oczy. Mhm. Jakieś znamiona, oznaczenia na ciele. Dobrze ubrana. Mhm. Yy, mo- może mieć, jak to się nazywa, jak się ma jedno oko w innym kolorze. No ale wiecie, o co chodzi, że, że... Kurczę, ale to jest rzadko spotykane chyba, co? O, nie. No patrzcie, jest niebieskie, jest brązowe, no może tak jest. Napiszcie w komentarzu, bo ja jestem ciekawa, jeżeli ktoś z Was tak, taką osobę zna. Mhm. Ktoś jest praktyczny, ma tatuaże, yy, praktykujący może jakąś magię, może jakieś takie rzeczy. Mhm. I jakieś ym, ze skórą może mieć ym, problemy. Tutaj też było to zdrowie. Mo- może ktoś ma właśnie jakieś y, znamiona, poparzenia, y, alergie. Mhm. Oj, przepraszam, tu mi spadło. Zaraz to naprawimy jeszcze, żeby nie przeszkadzać tu do końca już. Jedziemy. Co chciałam? Aha. No jak tyle aniołków się pokazuje, no to musi być karta anielska dla Was. Mhm. Myśl tylko pozytywnie i manifestuj to, co chcesz. Czyli jak chcesz, żeby ta osoba się odezwała, no to, to ona się odezwie. Jak chcesz, żebyście wrócili do siebie, no to wrócicie. Yy, I, i nie słuchaj innych, bo ym, wiadomości, jakie odbierasz, to co teraz słyszysz, to, to co sama, sam intuicyjnie wiesz, to jest prawda. Więc jeżeli ktoś wam tam mąci i mówi, a tamta osoba jest taka sraka, bla, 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 wy wiecie najlepiej i, i tego się trzymajcie. A jeszcze mam ochotę dodać. Mhm, odwaga. Yy, miej odwagę marzyć i, i po prostu mm, odrzuć swoje jakieś tam limity. Może tak być, że, że, że inni coś tam uważają na wasz, na, na wasz temat i, i dlatego się stopujecie. Może tak być, nie wiem. No, to tyle. Dziękuję Wam za, za, za dzisiejsze czytanie. Bardzo proszę o polubienia, subskrypcję. Was to nic nie kosztuje, mnie to motywuje i dzięki temu też nie przegapicie kolejnych czytań. Wszystkiego dobrego. Pa, pa! Witam trzecią grupę. Fajnie, że jesteście. Dzwoneczek na szczęście. Yy, przygoda to jest Wasza karta, którą wybraliście i taka piękna gwiazdka. Mhm.
Zaraz zapytamy, kto nie może przestać o Was myśleć. Mhm. Duże zmiany nadchodzą. To na pewno w relacji z tą osobą. Mhm. Coś ważnego. Może nowa praca albo podwyżka. Może, może to jest ktoś z pracy. Też pomyślałam, patrząc na tą kartę, że to może być ktoś z dzieciństwa. Zaraz zobaczymy. Mhm. Mhm. Jakieś sprawy sądowe, papierkowe. Mhm. Jakaś umowa. Z kimś macie jakąś umowę lub mieliście? Mhm. Cierpliwości. Mhm. Jakieś wyzwania. Kurczę, kilka dni temu robiłam jedno czytanie i bardzo podobne karty ym, wychodziły. No ale zobaczymy, co tutaj się będzie działo. Na razie wygląda to. Mhm, wyczekujecie czegoś. Mhm. No ewidentnie była, była jakaś y, umowa, jakieś... Mm, mogły być przepychanki i nieścisłości dotyczące pieniędzy. Mhm. Więc może być tak, że myśli ktoś o Was ym, z pracy albo ze szkoły, no bo wiadomo, to mogą być też jakieś takie <clears throat> ym, dokumenty, papierki, no to wiadomo, szkoła, sąd, y, praca. Aha, może wy się zastanawiacie, żeby odejść z pracy. Jakieś wypowiedzenie może dać, może już daliście wypowiedzenie i też tutaj te zmiany są. Aha, albo były szef o was myśli. No ciekawe. Mhm. No ale oczywiście, jeżeli, <clears throat> jeżeli to nie jest ktoś z pracy, no to mogło być też tak, że w rodzinie jakaś sytuacja tutaj yy, mogła być sądowa i jakieś spory na przykład o majątek. Yy, no ciekawe. Mhm. No ale tutaj ja bym się nie martwiła na waszym miejscu, bo wygląda to dobrze. Mhm. O, wy, wy powstaniecie jak Feniks z popiołów, więc nawet jeżeli ta sytuacja jest y, jakaś ciężka i przy, przytłaczająca dla was, no to, to sobie dacie radę. Też tutaj macie ym, radę, y, żeby wrócić do domu, do siebie, czyli po prostu może medytować, skupić się na sobie, y, wykazać się cierpliwością w tych wyzwaniach, które się teraz ukazały. No i y, będą duże zmiany, przyjdą duże zmiany już niedługo, coś, coś, yy, coś ważnego się wydarzy.
I wydaje mi się też, że finansowo będzie dobrze to wyglądało. Zobaczmy, jak ta osoba, która o Was myśli, może wyglądać. Hmm. Średniej budowy ciało, ktoś, kto jest, ym, nie wiem, jak to się mówi po polsku, władczy, ym, czyli na przykład jeżeli to jest ym, wasz szef, no to to może być ta osoba, albo szefowa. Brunet, brunetka. Mhm. Ktoś lubi białe ubrania, ale może to być były mąż, była żona. Czerwone usta. Mhm. Ktoś, kto swoją osobowością przyciąga. Mhm. Oczywiście dużo kart pokazuje, no bo jest nas więcej. Mm. I co by ta osoba chciała Wam powiedzieć? Hmm. Jest coś, co chciałabym Ci powiedzieć w tej <laughs> chwili. No, wiemy, tak? Pytamy. <laughs> No. A może jakieś właśnie ukryte, um, ukryte dokumenty, coś, coś właśnie z tym sądem, albo jeżeli była umowa i ją rozwiązaliście, no to może tam jeszcze jest coś w tej umowie. Mhm. To nie jest pożegnanie. Nie chcę, żebyś odchodził, ym, no ale to, to, to jest ym, najlepsze dla nas teraz. Ym, mimo tego, że mimo to jeszcze się zobaczymy. No ja sobie tak myślę, że jeżeli, jeżeli to są jakieś finansowo mm, pracowe mm, rzeczy, no to ta osoba żałuje, że odchodzicie. Mhm. Lub jeżeli to są jakieś właśnie rodzinne sprawy, no to ta, ta osoba mm, chciałaby jeszcze z wami mieć kontakt. Mhm. Jeżeli to jest związek, to ta osoba jest singlem. Eee, ale jest przywiązana do y, swojego byłego, byłej. Lub wy jesteście tą byłą. No dziwne, dużo, dużo dziwnych wiadomości. Mhm. Jesteś mój. Jestem zły, kiedy, ym, kiedy nie mogę cię mieć. Mhm. Czy to toksyczne? Nie obchodzi to tej osoby. Jesteś dla niej całym światem. Bardzo dziwne te przesłania, co? Zobaczmy jeszcze literki. Dla niektórych mogą być ważne. Mhm. N, C, H, A, znowu H. A może ktoś się śmieje, H, H. <laughs> M. To mogą być inicjały. I przesłanie anielskie dla Was. Mhm, twoja rodzina Cię potrzebuje. Warto się pomodlić o siłę do, do aniołów. No, czyli to mogą być jakieś rodzinne sprawy sądowe albo po prostu jakieś tam mhm, yy, bycie w naturze, dać ci odpowiedzi. To też to było, żeby się skupić na sobie, pomedytować, mhm, nie przejmować się tak za bardzo. Yy, macie dużo stresu być może i po prostu to Was pochłania.
Mhm. Jeżeli nie czujecie, że to jest w porządku, to odpowiedź jest nie. Więc ja bym się skupiła na, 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 na Was. Nowa droga, nowe wyzwania, coś nowego się pokaże. Jeżeli ktoś Was wykorzystuje, no to powiedzcie nie i skupcie się przede wszystkim na sobie. Dziękuję za to czytanie, dziękuję, że jesteście. Zapraszam do polubień, do subskrypcji. Was to nic nie kosztuje, mnie to motywuje i dzięki temu nie opuścicie następnych czytań. Dziękuję, pa pa!